Hej, cześć, witajcie, jestem WiczeQ bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. No i w starcie chciałem powiedzieć, że zostawcie sublika z dzwoneczkiem, no i bez żadnego gadania zaczynamy. No i dzisiaj chciałbym pójść tam, gdzie napisał mi jeden z widzów w komentarzu, za co dziękuję, że powinienem pójść do Crimsonu po jakieś fajne rzeczy, więc tam dzisiaj się udamy, ale w początek chciałem zrobić sobie przynajmniej tungstenową zbrojkę, którą wykonam. Zrobimy to. Oraz kurde gwiazdkę. Razu. Kurde potka. No stąd. Nie, oj. Pomiędzy odcinkami zrobiłem sobie jakby troszeczkę przebudówkę domu na statuetki. I to chyba tyle. Dobra. Ile? Tylko na klatę kurde starczy. Nie spodziewałem. Oj. Mówi się trudno. I teraz miałem ile? 15. Tak to mam 14, czyli nie, lepiej. Lepiej w tej w sumie z tej chodzić, ale i tak i tak sobie zbroję jakby zachowam. I wziąłem kurde ten bomby, żeby zrobić lepkie bomby, żeby tam się jakby jakoś dostać. Craftuję wszystkie, tego mam żalu dużo. Jakieś tam pochodnie. W sumie skraftowałbym sobie jeszcze lepszy młotek oczywiście, nawet ze złota. Tylko chyba potrzebuję drewna, ale nie jestem pewien. Kurde. No, złoty młot. Zdobyłem jakoś jakby, nie wiem kiedy. Nie pamiętam już ten nietoperzowy kij. Tam tu sporo kurde nagrywam po czasie. Złoty kilo sobie skraftuję oraz tyle, dobra. Do i ten. No i lecimy. Kurde, gdzie ja to mam? Nitki zostawić. Fuck.
Coś kliknąłem, fuck. Dobra. Gdzie my to Crimson mamy? To Crimson mamy na prawo, okej. No i teraz zaczął się, kurde, event halloweenowy, więc wszędzie są, kurde, dynie i są nowe wyglądy mobów. Na przykład tu mamy takiego królika, który wygląda jak slime. Spoko. Tu wszędzie są dynie. Zaczyna się, kurde, jest już październik, to zaczyna się większy teraz Halloween. Ma na przykład slime'a z głową królika. Nice. Od razu sobie, kurde, wyekwipuję te bomby i te, kurde, pochodnie. Kurde, musiałem pójść, kurde, w nocy. Tak. Robaka zabiłem. I kurde, oświetla trochę, chyba pustynia. Nie jestem pewien. O, to był taki talizman, prędki do wody. Dobra, nawet mi wychodzi zabijanie tych, kurde, mobów. No, nawet mają mało HP. Tutaj. O! Poleciało. Kręg. A łuku mało bije. A, to działa jak wywazone, okej. Kurde, rozświetlę, bo autor tego komentarza podał mi, że mam znaleźć jakby takie serce czy coś takiego, które są dostępne nagrody, więc spróbujmy je znaleźć. Jeszcze mikstura leczenia, okej. Tu mamy Crimson Altar, to tu jest jakby będziemy mogli craftować chyba summonerki, skąd kojarzę. Na większości miałem coś takiego, ale jak było tym drugim z Corruption, czyli takim fioletowym biomem. O nie, to jest ten mob. Nędzny mob. Chyba kurde na dźwięk. O? Nie, o nie. Ja wlazłem w ogóle. Fajnie. Tu mamy creepy pająki. Mamy jakieś kurde platformy. Idę piać. Bo jak mnie kurde zaraz... Kurde.
Łapią. Kurde, z hordą nie ma żartów. To jest chyba ich gniazdo całe. No to mam lepszy, kurde, pomysł. Gdzieś mi, kurde, wyleciało. Ja nie wiem co. Robiłbym, kurde, jolo, ale się boję, że zginę. Nie chcę, kurde, ryzykować, drodzy widzowie. Nie. Muszę zaryzykować. Albo nie. Mam pomysł. Robię im agro, ale jakby sposób, że właśnie o takie coś. Sobie, kurde, za mną pójdą. O, mamy to serce, o którym mówił ten twórca tego komentarza. Więc spoczko. I musimy je zniszczyć, kurde, młotem. Muszę zniszczyć, skąd pamiętam, tylko dwa. Więc no. Mam jakąś papkę jeszcze. No dobra, mamy młot. Dostaniemy potężny grabarz. Okej. To mogę to zniszczyć z bombą, czy nie? Nie. Mogę, okej. Jaką to amunicję wykorzystuję? Kula muszkietowa, okej. To w ogóle na dole. Zastanawiam. A, kolejne serduszko, zarąbiście. Tego jeszcze nie możemy zniszczyć. Kurde. Tak? Nie! Nie, to nie. Kurde, zginąłem. Wiedziałem o tym kamieniu, ale kurde, nie, walić. Dobra, ja się szybko, kurde, prześpię. I pójdę po te itemy. Tak to się nie da, muszę po nie iść. Po złoto. Po ten drugi ten. Ale twórca tego komentarza miał rację. Będą dobre itemy. No, nawet niedaleko. Prywatny ołtarz, tego dużo warto. Tu widzę, że jest jakaś taka rozległa jaskinia. Kurde, szybciej, niech ten dzień mija.
Teraz na szybkości sprawdzę, czy mi się wszystko nagrywa. Nagrywa się. Już 9. minuta, ja pierdzielę. Kurde, szybko to mija. Księżyc. Mam nowy jakiś inny księżyc w ogóle. Bo chyba, skąd pamiętam, jest coś takiego, że ma się chyba od początku gry jakiś dany rodzaj księżyca. A nie jestem pewien, musiałbym sprawdzić tam w necie. Poza odcinkiem wam dać. Możliwe, że to zrobię. I pokażę wam to w montażu. Bo chyba coś było. Od 1, nie wiem czy od 1.3 wersji, czy od 1.4. Nie jestem pewien. I testujemy, kurde, ten potężny grabarz. To będzie chyba dobre na bossa. Na bossów. Pierwsza dobra broń, kurde. W sumie, kurde, mógłbym sobie postawić, kurde, ognisko. Naprawdę. Teraz czwarta się zaczyna, dobra, mamy piątą. Nawet sobie tutaj postawić ognisko, żeby mi jakby regen był. A my tam lecimy, kurde. Jak najszybciej. Hops. I lecimy. Jak to strzela w ogóle? Tak, okej. Wiem, że chyba mogę później jakby kupić tą amunicję, skąd pamiętam. Ale nie jestem do końca pewien. Chyba tak działa, to działa. Mogę jakby później to kupić. Mam do tej broni. Piąta rano, kurde, czy piąta wieczór? Rano chyba. Tak nie wiem, czemu jest tak ciemno. To jest jakiś event, kurde. Jeszcze troszeczkę jakby sobie oświetlam drogę, bo nie chcę, kurde, ten błądzić. To na coś respiło czy coś. Chyba mix. Niezłego pajęczaka. No pajęczaki są nawet łatwe. Bomba. I powiem jedno, drogi widzu, który napisałeś komentarz, było warto. To bardzo. Tu przejść. Jak gdzieś do łuku. Głupi głos. Bardzo ładny głos. Tu jeszcze drugie serce, kurde.
Ile tu jest pająków? Byłem w ogóle? Lina, shurikeny. Mam serce. No ale tego serca nie niszczę. Ponieważ się kurde zrespi boss, a tego nie chcę. <clears throat> Nie, to jest jakaś ich jaskinia, kurde. Eutanazji przez głaz? Zarąbiście. Dobra, widzę, jak mówiłem, nie chcemy niszczyć tamtego serca, bo zrespimy bossa, a ja jeszcze chciałem, kurde, do swojego deda przyjść. Małe gówno, szkarłatnica jakaś, kurde, się do mnie przyczepiła. Ale tu nie wleci chociaż. Mamy tungsten na dole, więc my po niego pójdziemy. Mogę dać tu pochodnie, może mogę craftować? Nie. Naszyjnik paniński. Możesz założyć materiał do moje obrażeń, większe poruszanie się. O, fajne! To jest jakby jako ten. Jest do obrony, to jest wrogów, pokazuje godzinę. Nie, to mi się nie fajne. To jest jakby... Tak, to jest to i to, okej. Dobra, a ja się wkopię, kurde, w dół troszeczkę. Nie! Głupi! Mimo, że tu się inaczej bomby, kurde, rzuca. Co to? Szkielet jakiś. O kurde. Dobra, tym złotym kilofem to teraz to idzie. O ty zły szkielecie. Ze mną pogrywasz? Bum! A, nie podejdziesz tu. Nie wejdziesz. Normalnie będę bił. A. O nie. A to jedynie kurde broń. To gówno.
Kurde, denerwować. Nie lubię tego moba. Grę. Co my tu dalej mamy? Wazy. Ja wlazłem do tej kopalni. Tu coś mamy. Okej. Kolejne serce. Nie chcę jakby się wgłębiać. Mamy ten głaz. Nie mogę. Mało, ale mogę. Fuck. A, okej. Ze skarbami. Chodzi. Ciemne żniwo. Obraz jakiś zostałem. Okej, fajne, fajne. Fajne, fajne. To kurde najbardziej cieszę, jakbym jakieś serce pozyskał, a nie. Bo mi się wydaje, albo słyszę tego kurde moba. Moment. No tak, słyszę go. Slajma matkę, co to jest? Jakiś szafir. Tu mamy złoto, okej, gold się przyda. To bardzo. Tu mamy chyba rubin. Gdzie mam to? Prowizoryczne schody się zbuduje. To jest dobra, okej. Co tu mamy? O, okej. Pochodzę po tych kopalniach, bo może się okazać coś ciekawego być. Coś. Altary, okej. Tam zapewne też jakieś fajne rzeczy są. Nawet nie. Dobra, gdzie ja mam tą potkę swoją? Ja znowu zapomniałem tą potkę, kurde. Nie gadajcie, że ja zginę teraz. Nie no.
Wypływaj! Było blisko. Ja zapytam. A, spotka z domu zapewne. Jak myślę, tak, tak. Trzeba się, kurde, tu wydostać na powierzchnię. Mamy platformy. Trzeba poświecić. Kurde, budować. Schody. O ty. Kurde, czemu ja dostaję takiego... Mnie ten amulet, kurde, daje ci. I tak jak dostaniesz, kurde, obrażenia. Ileś tam sekund. Niby dobra, ale nie do końca. W walkach z bossami może lepszy. Po kole. Tak to wątpię. Tajnik jakiś. My ciągle wyżej. O. Mamy serducho. Tak, bo ja się kupiłem, bo tak tu inne drogi nie ma. Zauważyłem. Sypałem coś. Konstrukcji. Podwójne schody, najlepiej. Głupi pająku. To ja mogę. Dziękuję. Coś takiego zrobić? Mogę. Dobra, ja mam w ogóle linę? Mam. No to po co ja się z platformami bawię, kurde. Kurde. A jeszcze tu bym się, kurde, tak troszeczkę w prawo. Ta prawa strona zaciekawiła. Nawet 50 pochodni aż. Spoko. Co tu mamy? Kurde. Smaragdy, diamenty chcę ci dać.
Tu jest to serducho, okej. Wiem, że kurde Crimson jest bardziej takie jaskiniowate, a Corruption kurde ma bardziej takie jamy wydłużone w dół. Okej. Kurde, co to za lagi? Halo. Tu mamy kolejne serducho, więc sobie kurde poświecę do tego serducha, żeby wiedzieć, gdzie jakby iść. W tamtym etapie to coś takiego. Tam zaczął wydupiać. To jest chyba jakby sam wierzchołek mapy. Tego pająka sprawdzę. Ta. Dobra, to możemy się wracać.